Cyberbezpieczeństwo to dziedzina zajmująca się ochroną systemów komputerowych, sieci, urządzeń oraz danych przed cyberzagrożeniami, takimi jak ataki hakerskie i złośliwe oprogramowanie, malware, wycieki danych czy oszustwa internetowe. Główne cele cyberbezpieczeństwa: poufność, zapewnienie, że dane są dostępne tylko dla uprawnionych osób. Integralność, zapewnienie, że dane nie zostały zmienione w nieautoryzowany sposób. Dostępność, zapewnienie, że systemy i dane są dostępne wtedy, gdy są potrzebne.
Mazurski Bank Spółdzielczy w Giżycku wprowadził projekt dotyczący bezpieczeństwa w sieci i fizycznego. Przykładamy bardzo dużą wagę do zachowania właśnie bezpieczeństwa i między innymi wprowadziliśmy szkolenie dla pracowników i dla uczniów szkoły, z którą współpracujemy, dotyczące cyberbezpieczeństwa w sieci. Jest to nowoczesna platforma wykorzystująca technologie takie, jakie dzisiaj obowiązują i próbujemy przekonać i pracowników, i uczniów o tym, że bardzo ważne jest zachowanie ostrożności w tym, co robimy w sieci.
Na czym konkretnie polega cyberbezpieczeństwo? Zabezpieczenia techniczne, takie jak zapory sieciowe, oprogramowanie antywirusowe i antymalware, szyfrowanie danych oraz autoryzacja i uwierzytelnianie. Zarządzanie ryzykiem, na przykład identyfikacja potencjalnych zagrożeń, ocena ryzyka i planowanie działań zapobiegawczych oraz regularne audyty bezpieczeństwa i testy penetracyjne. Procedury i polityki to tworzenie wewnętrznych regulaminów bezpieczeństwa oraz ograniczanie dostępu do informacji tylko dla odpowiednich osób. Zarządzanie kopiami zapasowymi oraz edukacja użytkowników, a dokładniej szkolenia z zakresu bezpiecznego korzystania z sieci, uczenie rozpoznawania fałszywych maili, budowanie świadomości zagrożeń.
Cieszę się niezmiernie, że zawitała do nas firma, która chce wdrożyć, może bardziej unowocześnić może wdrożenie cyberbezpieczeństwa, które u nas jest także poruszane na zajęciach. Uświadamiamy młodzież, ale nie tylko młodzież, także pracowników szkoły, że w dzisiejszych czasach niesłychanie ważną sprawą jest właśnie bezpieczne poruszanie się w sieci, a także zabezpieczenie się przed wszelkimi rodzajami ataków, które nam grożą.
Cyberbezpieczeństwo to dziś kluczowy element funkcjonowania każdej organizacji, od firm prywatnych, przez banki, po administrację publiczną.
W dobie cyfryzacji i rosnącej liczby zagrożeń w sieci, inwestowanie w ochronę danych i systemów informatycznych staje się nie tylko koniecznością, ale podstawowym warunkiem bezpiecznego funkcjonowania.
My jako firma współpracujemy z Mazurskim Bankiem Spółdzielczym w Giżycku i w ramach tej współpracy aktualnie przeprowadzamy szkolenia z zakresu cyberbezpieczeństwa w trochę takiej nowej odsłonie w technologii VR, która jest bardziej atrakcyjna dla uczestników. W tym momencie jesteśmy w szkole, gdzie pokazujemy uczniom kształcącym się na przyszłych informatyków, mam nadzieję, właśnie jak może wyglądać atak hakerski, jak przeprowadzić ten atak hakerski, oczywiście w taki sposób, żeby akurat pokazujemy, by to było w miarę etyczne, i jakie zagrożenia, z jakimi zagrożeniami możemy się spotykać. Myślę, że kwestie edukacji w tym zakresie są bardzo ważne i my staramy się je jak najlepiej pokazywać.